Cześć, z tej strony Marcin Zelek z ProfitNinja.pl. W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób przygotować swój profil na Instagramie, oczywiście do marketingu sieciowym, no i na jakie elementy trzeba oczywiście zwracać uwagę. Zanim zaczniemy, przypominam o subskrypcji tego kanału. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to zrób to teraz, ponieważ będzie tutaj wrzucanych coraz więcej tutoriali. No i oczywiście, jeżeli filmik Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę. Ja już nie przedłużam, lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o Instagram, to praktycznie tutaj zasada jest taka sama jak w przypadku na przykład Facebooka. Czyli profil jest Twoją wizytówką. Każda osoba, która wejdzie na Twój profil, będzie widziała po prostu, czym się zajmujesz, więc jeżeli dobrze przygotujesz sobie ten profil, no to masz duże, duże szanse na to, że po prostu zwrócisz na siebie uwagę oczywiście pozytywnie. No i w zależności w jakim celu prowadzisz swój profil, no to takie będziesz miał z tego efekty. No i oczywiście skończy się to tym, że będziesz miał albo partnerów, wspólników biznesowych, albo klientów. Tak jak powiedziałem, w zależności w jakim celu będziesz prowadził, czy prowadziła swój profil. Ale zaczynając po kolei, zaczynając od początku chciałem powiedzieć, to przede wszystkim nazwę profilu. Można tutaj naprawdę dać sobie dowolny nick, ksywkę, pseudo, jak to woli, tak? Tutaj możemy oczywiście nadać taką nazwę, no i za chwileczkę pokażę, jak to zrobić. Zdjęcie profilowe, podobnie jak na Facebooku, najlepiej, żeby to było od połowy i przede wszystkim, żeby była widoczna twarz. I to musi być obowiązkowo nasza postać, najlepiej, żeby to właśnie było nasze zdjęcie, tylko i wyłącznie naszej osoby. Dużo osób też daje oczywiście loga, jakieś awatary. Ja nie mówię, że to jest złe, tym bardziej, jeżeli ktoś reklamuje swoje logo. Ja oczywiście swoje też posiadam, Tomek Kupaczek również, natomiast no tutaj preferujemy wrzucić oczywiście swoje zdjęcie. No i pod spodem tutaj też bardzo często stawiana jest albo ksywka, albo jakiś nick. I bardzo często spotykałem się z taką sytuacją, kiedy ludzie przychodzili do mnie na profil, pisali w wiadomościach, jak mam na imię, tak? Więc nie było informacji, musiałem w związku z tym przygotować sobie już profil właśnie pod to, żeby więcej nie było takich pytań. Dlatego tutaj preferuję wrzucić swoje imię, nazwisko, no i oczywiście twórca cyfrowy, taki podtytuł będziemy mogli ustawić, jak będziemy mieć profil, konto firmowe lub biznesowe, o czym za chwileczkę powiem. No i największy taki mankament wielu, wielu osób to jest przygotowanie bio. Bio to jest nic innego jak właśnie ten opis naszego profilu, tak? Większość osób ma z tym problem, dlatego ja już wytłumaczę, jak to powinno działać.
Przede wszystkim najlepiej wrzucić, zadać sobie pytanie, zanim tutaj wpiszemy cokolwiek w naszym opisie, najlepiej warto zadać sobie pytanie, czym ja się zajmuję i w czym ja mogę pomóc, tak? Czyli czym się ogólnie w tym momencie zajmuję. Jeżeli uczę od podstaw, jak zacząć nagrywać live czy prezentacje biznesowe, po prostu o tym piszę tutaj, tak? Następnie, w czym mogę pomóc innym, tak? Jaką pomoc ktoś może ode mnie uzyskać, z jakim problemem mogą te osoby do mnie przychodzić. Czyli pokazuję na przykład, jak stworzyć kurs online, tak? W tych dwóch informacjach, odpowiadając sobie na dwa pytania, dałem tak naprawdę już takie informacje, z których łatwo wyciągnąć po prostu odpowiedź, czym ja się dokładnie zajmuję. No i na samym dole mamy tak zwany call to action, czyli wezwanie do działania. Nic innego jak przekierowanie osoby na dany link, na przykład na swoją stronę internetową, stronę zakupu, czy na jakąś prezentację. Tak jak w tym przypadku jest tutaj oczywiście e-book, darmowy e-book, no i osoby, które sobie będą chciały go pobrać, zostawiają swój adres, czyli zapisują się na naszą listę mailingową. Następnie mamy tutaj tak zwane story wyróżnione. To też jest bardzo dobre narzędzie, ponieważ jak pewnie się domyślasz lub nie, filmiki, story oraz live dają największe zasięgi w social media. Tak samo jeżeli chodzi o story wyróżnione. Każda osoba, która przychodzi na nasz profil, może sobie zerknąć, no i w tych story możemy dać naprawdę mnóstwo tematów. Dobrze jest sobie rozgrupować, tak jak ja akurat tutaj mam tutoriale, czy na przykład jak prowadzę swoją grupę High Life. Jest to grupa związana z ćwiczeniami live'ów na Facebooku i na Instagramie, więc takie osoby, jak wejdą sobie na mój profil, będą mogły to zobaczyć. <clears throat> Przepraszam. No i pod spodem mamy tutaj feed, czyli nasz profil, ale to już o tym powiem troszeczkę innym razem, tak? Troszeczkę później, ponieważ to jest trochę temat zupełnie na inny rozdział, tak bym to powiedział. No i teraz w jaki sposób ustawić taki profil? No oczywiście mamy tutaj edytuj profil, no i teraz sobie wejdziemy w ten profil. No i jak już tutaj wejdziemy do środka, to mamy po kolei to, co mówiłem, imię, nazwisko, nazwę naszego profilu, no i tutaj, gdzie było to call to action, czyli to wezwanie do działania z tym linkiem, to co widzimy tutaj, no to jak już pokazałem, właśnie w tym miejscu ten link ustawiamy. No i pod spodem mamy oczywiście ten dalszy opis, czyli odpowiadamy sobie na te pytania. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o sam wpis, tak? Czyli ten opis bio. No i teraz to, co ja powiedziałem o tym koncie, żeby ustawić sobie to konto na firmowe lub biznesowe, ponieważ to też będzie nam potrzebne do statystyk, o czym też będę mówił. No i tu mamy w górnym prawym rogu menu. No i teraz ustawimy sobie to konto na na konto na przykład firmowe. No i w tym celu sobie wchodzimy teraz tutaj na dole w ustawienia, następnie wchodzimy sobie w konto. No i pod spodem, tutaj na samym dole, jeżeli masz ustawione konto osobiste, no to będzie przełącz na konto firmowe i przełącz na konto twórcy. Osobiście polecam wrzucić tutaj konto firmowe, ponieważ będziemy mieć dużo lepsze statystyki, więcej tych statystyk przede wszystkim, więc wydaje mi się, że to jest zdecydowanie dużo lepsza opcja. Także w tym materiale to wszystko, jeżeli chodzi o samo ustawienie tego profilu. Jeżeli to już będziesz miał dobrze ustawione, no to będziemy mogli ruszyć z dalszym tematem dotyczącym marketingu na Instagramie. No i pewnie poznasz dużo więcej nowych technik, między innymi jak zwiększać swoje zasięgi na Instagramie, ale tak jak powiedziałem, do tego musi być przygotowany profil, czyli nasza wizytówka. Także tyle w tym materiale. No i jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominął Cię już żaden odcinek. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć!